Dzień dobry, nazywam się Jakub Panek, jestem doradcą handlowym firmy Magorex i w dniu dzisiejszym chciałbym Państwu zaprezentować nasze urządzenie, nadziewarkę do pączków automatyczną. Składa się z korpusu. Kolejnym elementem jest pompa, która jest łatwo rozkręcalna, jeśli chodzi o umycie w środku. Kolejną częścią nadziewarki jest igła do nadziewania. Ta służy przede wszystkim do pączków. Można nadziać dwa pączki na raz. Tutaj ją wkładamy. W ofercie mamy inne końcówki do nadziewania, które służą na przykład do nadziewania rogali oraz rurek z kremem. Kolejnym elementem jest lej. Lej ma pojemność około 14 litrów. W przypadku lekkich nadzień albo napowietrzonych stosujemy także docisk, który powoduje naciśnięcie nadzienia i zadozowanie przez nadziewarkę. Nadziewarkę włączamy w tym miejscu, a na tym oto panelu pojawia nam się czas dozowania nadzienia. Możemy sobie go regulować tymi przyciskami w górę lub w dół. Nasza nadziewarka jest wyposażona także w czujnik leja, który zamontowany został dla bezpieczeństwa osoby pracującej przy maszynie. Chodzi głównie o to, żeby nie włożyć dłoni bądź też palców do miejsca, gdzie znajdują się tryby maszyny. Wychodząc naprzeciw Państwa potrzebom, mamy możliwość wynajęcia tego urządzenia na okres 7 dni w celu przetestowania. Jeśli mają Państwo jakieś dodatkowe pytania, zapraszam do kontaktu z naszym działem handlowym. Wszystkie dane znajdziecie Państwo na stronie www.magorex.pl.